Będziemy dzisiaj robić um, omleta. To będzie mój obiad, bo nie miałam czasu wcześniej. Ja już go robiłam. Dzisiaj zrobię trochę inaczej. Będą takie same produkty, jak były wcześniej, czyli mm, boczek. Boczek wrzucę na patelnię i niech on się trochę wytopi. Niech on się trochę wytopi. To jest to wszystko, co ja tutaj dzisiaj zrobię teraz na tej patelni, to będzie około siedemset pięćdziesiąt kilokalorii. Dużo. Dużo. Zobaczymy, co to wyjdzie. Potrzebuję talerz, bo potrzebuję sobie odmierzyć e, marokańskie szparagi. To się nazywa szparagi. Ok, boczek podkręcam na patelni teflonowej, gdyż kupiłam sobie wspaniałą patelnię metalową, ale e, niestety tak przypala, że w ogóle nie idzie nic z tym zrobić. E, już cuda próbowałam, przypala dalej, więc będzie niestety na patelni teflonowej. Muszę poszukać jakiejś innej patelni, to będzie w przyszłości. Mam tutaj jedno białko, białko z jednego jajka, dlatego że myślę zrobić tego omleta z białek, z kolagenem, a później dodać żółtka, takie tak na świeżo. Może już dodam od razu tego kolagenu. Kolagenu dodaję piętnaście gram, czy tam gramów. Wiem, że taka łyżka to ma pięć, bo już zmierzyłam, więc daję piętnaście. Dam oprócz tego jeszcze trzy, um, trzy jajka. Zobaczymy, mam takie duże. Zobaczymy. Wydaje mi się, że to wystarczy. Czy będą cztery białka i trzy żółtka. To wystarczy. W międzyczasie ten boczek się tutaj na tej patelni cały czas grzeje, że tak powiem. Ok. Jedno. Te są już mniejsze. Te jajka są mniejsze. To są te, które ostatnio e, kupiłam. Nie mogę się skoncentrować dzisiaj, nie wiem dlaczego. Może przez to, że jestem już trochę głodna, może przez to, że jestem zmęczona. Nie wiem. Ale jakąś mam e, mgłę mózgową dzisiaj. Okej. Padaj. Okej. Drugie. Damy jeszcze jedno takie duże.
Cześć. Fajnie, bo te jajka, które tam kupuję u tego rolnika, u którego kupuję, to są fajne, bo naprawdę te żółtka mają różny kolor. To znaczy nie, nie wszystkie są tak samo żółte. Są, no, tak jak kura zniesie, prawda? Nie każda kura niesie tak samo żółte jajka. I to jest, i to jest fajne, dlatego tak podejrzewam, że nie bardzo są te jajka jakieś tam podrasowane, tylko faktycznie od tych kurek, które ja tam widziałam, bo, no bo mają po prostu różne, się wydaje, że to tak jest, że mają różne żółtka, to, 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 to tak jest. Dobra, odmierzymy jeszcze tych szparag. Dlaczego ten Thermomix nie działa? O co tutaj chodzi? Teraz, okej. Potrzebuję tego Thermomixa do wagi. I to dlatego go potrzebuję tylko i wyłącznie. Wszystko będę robić na patelni. Mam też ogórka kiszonego, bo jakoś tak nie... Aha, zapomniałam, że to się tak kurzy. Więc teraz sobie to rozmieszam. Mam taką czepaczkę. O, no fajna ona jest. Kupiłam sobie w pewnym chińskim sklepie. I yy, no, zdaję egzamin. Nie powiem. Zdaję egzamin. Ja ją lubię. O. Wymieszamy. Wymieszamy. Nie chodzi mi o to, żeby ten omlet był puszysty, tylko chodzi mi o to, żeby mi się ten kolagen wymieszał z tym białkiem. Bo mam kolagen w proszku i nie mam za bardzo z czym go po prostu o, jeść, w czym go rozpuścić. No nie wiem, czy tak e, rozpuszczony w wodzie bym wypiła. On jest, on jest w ogóle bez smaku. No bo taka woda z kolagenem, ja, ja nie wiem. Nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Boczek się tu robi, nie wiem, czy to widać. Nie mam gdzie ustawić tego aparatu w tym małym kurniku, więc yy, mam nadzieję, że to widać. Dobra, odmierzymy sobie stóweczkę szparag. Jest sto trzydzieści trzy gramy szparagi. Będę to musiała zmienić sobie w aplikacji. Jeszcze na razie jestem na etapie liczenia kalorii. Mam jakąś pulę wyznaczoną przez dietetyka, którą muszę dziennie zjeść. Dobra, wrzucę to do tego boczku. Obojętnie, czy on się już tam przypiekł, czy się nie przypiekł. Niech się troszeczkę przypiecze tymi szparagami.
O, to one trochę zmiękną. O Boże, dużo tych szparag. Boczku nie widać. Tu nie musi być nic idealnie. Myślę, że od tego kolagenu to białko nawet straciło trochę a kolor. Jest trochę inne, jest takie ciemniejsze. Ok, wylewamy na patelnię i zobaczymy. Niech się dzieje. Niech się dzieje. Zjemy, cokolwiek by to nie było. Bo jestem głodna. Soli nie daję, pieprzu nie daję. Tłuszczu też już nie dodaję, wystarczy z tego boczku. Dobra, coś mi się tu pali chyba. Ałaj. Trochę się rozleciał, ale to nic. On nie musi być taki płaski i piękny. Tak jak mówię. Ja to nawet może trochę przewrócę. O Boże, to już w ogóle nie wyjdzie omlet. No to już nieważne. Robię po prostu chyba jajecznicę z tego wszystkiego. Taką o. I teraz na tego, nie wiem czy to widać, chyba widać, na to ciepłe coś, co mi się tutaj zrobiło. Jest już, yy, mam kuchenkę już wyłączoną, więc jest tylko tyle, ile jest tam ciepła. Po prostu wyleję te jajka. No, rozdzielcie się trochę. E, żółtka zawsze daję na taki gorącego albo omleta z białek, albo właśnie najpierw jak sobie rozbełtam białka na patelni, to później dopiero dodaję żółtka, bo lubię żółtka surowe, uwielbiam żółtka surowe, w ogóle lubię jajka sadzone. Dlatego nie robię tutaj już nic więcej, nie mieszam tego, nie chcę, żeby one mi się ścięły, więc to wykładamy. Aha, nie jest to taka prosta sprawa. Boże, żeby mi się tylko te żółtka nie rozwaliły. A nie, a jednak się rozwaliły. No szkoda. Miał być to taki fajny przepis, a wyszło jak zwykle. Wygląda to tak. Żółtka widać. Tutaj Nelka próbuje się do mnie dopchać.
Stoi maleństwo. Stoi moja kochana. <laughs> Tak, ja wiem, że ty prosisz, ja wiem. Nie, nie mogę cię teraz wziąć na ręce, teraz będę jadła, ok? Będę jadła teraz. Ty masz swoją miseczkę. Boże, nie mam serca po prostu. No ale mm, będę teraz jadła. Dobra, próbujemy, jest to jeszcze gorące. Mm, nawet nie gorące. Mm, to jest o wiele lepsze niż ten omlet, który ostatnio zrobiłam, bo nie jest to takie suche. Ja... Dobra, będę jadła. Naprawdę jest to bardzo dobre. Um, te um, szparagi fajnie zmiękły, zresztą to są baby. One nie potrzebują dużo czasu. Um, jest to smaczne. Można sobie dopieprzyć, dosolić na pewno nie. Dosolić na pewno nie, bo, bo mm, ten boczek jest wystarczająco słony, przynajmniej jak dla mnie. No powiem. To by było na tyle. Jem. Idę na spacer z Nelą. Przychodzę i sprzątam. W ogóle dostałam bardzo ładne kwiaty. Są piwonie, one już trochę przekwitają. Wczoraj ten kwiat jeszcze był pączkiem. Dzisiaj już jest pięknym kwiatem. Pachną przepięknie. Po prostu pachnie w całym domu tymi piwoniami. Cieszę się. Uwielbiam piwonie. Uwielbiam po prostu te kwiaty. I cieszę się, bo mm, na ogrodzie przez przypadek, jak tam były prace takie różne ogrodnicze, przekopywanie ziemi i tak dalej, i tak dalej, po prostu te piwonie zostały rozsadzone prawie po całym ogródku i tak mi tu rośnie krzak, tam rośnie krzak i tak dalej. Mega się cieszę. Nie mam zamiaru tego likwidować. Niech sobie rosną. Muszę tylko, ale to dopiero w przyszłym roku, zadbać o te krzaczki, bo w tym roku pewnie jak przyjadę, to już będzie za późno, żeby tam cokolwiek koło tych krzaczków robić, ale w przyszłym roku mam zamiar sobie już ogródek bardzo ładnie zrobić. Tak jak ma być. Gdzie piwonie, to piwonie, gdzie jakieś inne kwiaty, to, to inne kwiaty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to jest jeszcze daleko.